Tak. Witam Państwa ponownie. Dobrze. Witam Państwa ponownie na 99. sesji zwołanej na wniosek pana burmistrza. Otwieram obrady i stwierdzam, że nadal nie ma kworum. Jedynie moja taka uwaga to dziękuję Państwu w ogóle za przybycie, wszystkim dyrektorom szkół, placówek oświatowych i przedszkoli i też przedstawicielom związków. Mam nadzieję, że Państwo przybędziecie na kolejną sesję. Jakby i też to, co mogę powiedzieć, no kworum nie ma, dlatego muszę zamknąć obrady i ogłaszam przerwę do 22 listopada do godziny 12.
Myślę, że mówię w imieniu dyrektorów szkół i dyrektorów przedszkoli gminy Nowogard. Przyszliśmy dzisiaj na sesję, na nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej pełni nadziei, że nasz postulat i pana burmistrza Rada Miejska zaakceptuje i dowartościuje naszą ciężką pracę w tym trudnym czasie. Czujemy się zlekceważeni, liczymy jednak na przychylność Rady Miejskiej 22 listopada w środę o godzinie 12. Dziękuję bardzo.
Jestem zaskoczony dzisiejszymi obradami Rady Miejskiej, a może raczej brakiem obrad Rady Miejskiej w Nowogardzie i tym, że praktycznie połowa sali, a praktycznie ta część sali była pusta i radni zwyczajnie nie przyszli na sesję Rady Miejskiej. Nie przyszło dwoje radnych PiS-u. No i praktycznie poza przewodniczącą Rady cały klub radnej Nowej nie stawił się na dzisiejszej sesji Rady Miejskiej. Informacje, które do mnie dotarły, to pan radny Marcin Wolny miał wyjazd rodzinny do stolicy trzydniowy, którego nie był w stanie odwołać, a pan Jacek Wierny jest na turnusie rehabilitacyjnym w Kołobrzegu, skąd również nie mógł dojechać, bo tam ma zabiegi lecznicze. Natomiast pozostała grupa radnych nie stawiła się na sesji. No i trudno mówić tutaj o przypadku, jak praktycznie cały klub Nowej poza jedną osobą nie przychodzi na sesję, cały klub PiS-u poza jedną osobą nie przychodzi na sesję. No i radna Platformy Obywatelskiej też nie przychodzi Na sesję. W przypadki, szanowni państwo, ja nie wierzę. Odbieram to jako niechęć radnych do podjęcia decyzji podnoszących uposażenie dyrektorów szkół i ich zastępców. Tą uchwałę procedujemy, zdaje się, trzeci raz. Pierwszy raz ją wniosłem pod obrady Rady, nie przeszła. Drugi raz pan Krzysztof Bosiacki wniósł poprawkę zgodnie z wolą Rady Miejskiej do tej uchwały i też ta uchwała nie przeszła, a dzisiaj radni po prostu nie przyszli na tą sesję. Stawili się sami dyrektorzy szkół i przedszkoli. Byli, żeby zobaczyć, jak ich sprawy i ich jednostek są procedowane. Przyszła pani prezes Związku Nauczycielstwa Polskiego, natomiast no, radni nie wykazują zainteresowania, z przykrością to stwierdzam, czy część rady po tej stronie stołu, czyli PiS-u i Nowa, nie wykazuje zainteresowania sprawami oświatowymi i wynagrodzenia dyrektorów szkół. Tak jak zapowiadaliśmy, wszędzie podwyżki były. Były w urzędzie, były w bibliotece, były w Domu Kultury, były w Ośrodku Pomocy Społecznej, były w Zarządzie Budynków Komunalnych, wszędzie w gminie były podwyżki i uznaliśmy, że dyrektorom też należą się podwyżki, dlatego ten projekt uchwały, który został skierowany do Rady, wynika z niego, że dyrektorzy otrzymaliby podwyżkę 1300 zł, a ich zastępcy otrzymaliby podwyżkę 800 zł. Ten projekt uchwały był konsultowany ze wszystkimi związkami zawodowymi i uzyskał pozytywną opinię i rekomendację po pierwsze Związku Nauczycielstwa Polskiego, po drugie Związku Zawodowego Solidarność i po trzecie Związku Zawodowego Pracowników Oświaty. Mimo iż chcą dyrektorzy, mimo iż chcą zastępcy, mimo iż chcą związki zawodowe, mimo iż chcą pracownicy oświaty, mimo iż my tego chcemy, no część rady po prostu, która ma większość w tej radzie, nie przychodzi na sesję, w związku z tym uniemożliwia procedowanie tej uchwały i to jest po prostu smutne, że ci radni odwracają się do pracowników naszych szkół, do naszych dyrektorów plecami. W mojej ocenie nie powinno to mieć miejsca. Niemniej jednak ja chcę powiedzieć, że dalej tą uchwałę będę procedował aż do skutku, ponieważ uważam, że dyrektorzy naszych szkół i przedszkoli robią naprawdę kawał dobrej roboty i Państwo jako mieszkańcy możecie sami to ocenić, bo wasze dzieci, wasze wnuki chodzą do tych szkół i przedszkoli i tam naprawdę jest poziom kształcenia na wysokim poziomie, opieki na wysokim poziomie. No i te funkcje, które przedszkola i szkoła powinna spełniać, są realizowane wzorcowo i ja uważam, że mimo, czy nie mimo, a W związku z nawet szalejącą inflacją. Widzimy, że inflacja zjada pieniądze, zjada pensje naszym menedżerom oświaty. Te podwyżki po prostu się zwyczajnie należą, robią kawał dobrej roboty, a za dobrą pracę należy się godne wynagrodzenie. Także będę ten projekt procedował do skutku. Mam nadzieję, że za czwartym razem być może radni zdecydują się tą sprawę uregulować.